Przejeżdżamy przez Częstochowę, miasto Klechów, z klechowni jasnogórskich znane. A, nie najgorzej. Czasem więcej tych, tych, tych korków o jest. Jak na godziny szczytu poranne, to jeszcze nie jest źle. Niebo trochę pochmurne, asfalt krzywy co kawałek, łatany. To wygląda jakby jak płaszcz ze szmat, bo widać z tych pielgrzymów w Częstochowie na Jasnej Górze nie ma pieniędzy na wyremontowanie dróg porządnie. Dziurawe, co kawałek jakaś łata szmata. O, tak wygląda Polska kapitalistyczna. No dobrze, że za ten kawałek autostrady A jeden płacić nam nie każą. Kapitaliści Rzeczpospolitej Polskiej. Dla tirów to powinna być osobna transportowa droga przejazdowa, albo tiry ładować na wagony kolejowe. Tyle mamy torów kolejowych, tiry można by pakować na wagony i by sobie nie zapychały polskich dróg, przeszkadzając innym w jeździe. Co kawałek łatka, szmatka, dziura w asfalcie. Nawet nie umieją tych dziur załatać te drogowe zbójce, tak żeby nie zarzucało samochodem do góry. Sprężyny w samochodzie się psują od tych połatanych jasnogórskich dróg. Opodatkować te kościoły Jasne Góry i autostradę porządną wybudować. To jest zadanie dla kapitalistycznego reżimu Rzeczpospolitej Polskiej, co nie dba o Polskę i no by wysprzedawała wszystko różnym złodziejom. No, tu się kawałeczek poprawiło i na tym już pewnie koniec będzie. O.
Przejazd przez Częstochowę. A wiaduktu by tu nie mogli zbudować, żeby przejazd był taki, żeby nie trzeba stać po kilka minut. Co, Jasna Góra nie może sfinansować? Po dwa miliony dziennie dochodu ma, to może wydać te pieniądze na budowę wiaduktu, żeby nie trzeba było stać i żeby takich o łat nie było co kawałek. Asfalt co chwilę kolor zmieniał, łata za łatą, jak płaszcz u żebraka połatany. Zamiast na wojnę przeciw Rosji i Moskwie pieniądze marnować i na jakieś Ukrainy, Afganistany, na bandytyzm jeździć i gwałcenie lokalnych prostytutek przez polskie wojsko w Afganistanie, to wiadukty budować, żeby przejazd A jeden był bezkolizyjny i żeby ten asfalt nie był dziurawy co kawałek, bo rządy polskie, lewe, prawe czy centrowe, jedynie o własną kieszeń dbają. Jasna Góra o własne tyłki. O to, żeby dobra droga przelotowa przez Częstochowę była, to jakoś zadbać nikt nie ma ochoty. Ciekawe, co z tymi podatkami na utrzymanie dróg. Ktoś je widać przepija. Co roku się zmienia jakiś prezes w zarządzie dróg albo kilkudziesięciu prezesów. Powiatowi, wojewódzcy, gminni, rejonowi, resortowi i centralni, dwadzieścia tysięcy dyrektorów, często się zmieniających i po dwa miliony odprawy, a za dwa miliony to by tu kilometr autostrady wybudowali. Tylko więźniów do pracy weźcie i bezrobotnych. Najlepiej z Ukrainy, żeby im dziesięć razy mniej zapłacić. I szybko polskie drogi będą zbudowane. A nie, że co kawałek jakieś dziadostwo. Tu się kawałek nawet poprawiło, z kilometr pewnie asfaltu. To chyba Tesco sfinansowało.
Że, żeby klienci w ogóle przyjeżdżali. Bo inaczej by nikt nie chciał przyjeżdżać. Ale Tesco minęliśmy i już są łaty dziurawego asfaltu. Panowie drogowcy nie umieją tego nawet wyrównać. Taki burdel kapitalistyczny. O, to już piąty rok w budowie. Trzech panów pracowało zamiast trzystu, żeby w tydzień skończyć taką robotę. No bo we trzech to taki wiadukt się buduje. trzydzieści lat, no. Kapitalizm. Zamiast dyrektorom płacić pensję, to robolom płacić wypłaty. Za wyrównanie takiej drogi dziurawej. Co plama to łata, łata, łata. Jak nie na jednym pasie, to na drugim albo na obu. To jest A jeden autostrada. Za towarzysza Edwarda Gierka to to była droga, a teraz to dziadostwo kapitalistyczne. Syfilis kapitalizmu Rzeczpospolitej Polskiej. Jej klerykalnych katolickich rządów jasnogórskich. To co, Jasna Góra się weźmie do budowania polskich dróg? Finansować z codziennych datków pielgrzymów, nie swoje żarcie i luksusowe wycieczki do Monte Carlo i Dubaju na rozrywki, tylko drogi dla swoich pielgrzymów, co przyjeżdżają do Częstochowy, wyjeżdżają i przejeżdżają przez to paskudne, jeżeli o komunikację chodzi, miasto. Jedno z najgorszych, najbardziej plugawych w Polsce. No bo wiadomo, kto tam rządzi. Jakiś przeor. Nie ma rządów polskich. Watykański kapitalizm z dziewiętnastego wieku. A te plamy to wszystko łaty, łaty dziurawej polskiej tak zwanej autostrady. Może za kilometr po pięć złotych będziecie jeszcze brali, złodzieje kapitalistycznej mafii zwanej Polską.